To, co zrobił Ojciec Święty Jan Paweł II, pierwszy nie Włoch od XVI wieku. To, co zrobił w sprawie walki z pedofilią, to jest absolutnie wielka, wielka sprawa. I ja tylko przypomnę, jeśli pan redaktor mi nie przerwie. Wynotowałam rok 1983. Mówiła o tym też pani doktor Kindziuk w tym materiale. Jan Paweł II zmienia kodeks prawa kanonicznego i wprowadza odrębną kategorię dotyczącą przestępstw pedofilii. 92 rok, nowy katechizm Kościoła katolickiego wprowadza 4 paragrafy dotyczące zaostrzenia kar wobec pedofilów. 94 rok, indult do Kościoła Stanów Zjednoczonych, gdzie zaostrza kary. 96 rok, Irlandia zaostrza kary i podnosi wiek ochrony dzieci z 16 do 18 lat. 96 rok głosi, że dobro dzieci jest najważniejsze i na pierwszym miejscu. 2001 rok, już kończę, obowiązek zgłaszania wszelkich spraw pedofilii do Watykanu. To jest decyzja Ojca Świętego Jana Pawła II. I wreszcie Jan Paweł II w 2002 roku uchyla przedawnienie tego przestępstwa, a w 2000 wcześniej, o rok, pierwszym roku wystosował list o świętości sakramentu, gdzie grzech pedofilii zrównuje z grzechem zniewagi Najświętszego Sakramentu, co grozi ekskomuniką. I jeżeli ktoś bazuje na materiałach bezpieki, tutaj naprawdę jest przebogata recenzja właśnie naukowców. I z tego wywodzi, że Jan Paweł II, mało tego, nie stawia nawet znaku zapytania, że Jan Paweł II wiedział, że za to odpowiada. Mało tego, bierze się jeszcze bezczelnie błoto i rzuca się w niezłomnego kapłana, jakim był kardynał Sapieha, dość. Kościół świecki. A ja jestem przedstawicielem Kościoła świeckiego. I stoją za mną tysiące, tysiące moich głosów. Mówi nie. I mamy prawo. I niech nikt mi nie mówi, że to jest polityka, że ktoś czyni politykę. Tak, mamy obowiązek święty bronić tego, który uwolnił Europę, uwolnił Polskę na ten moment od bolszewizmu. Ten bolszewizm dzisiaj podnosi łeb.
Ja dodam tylko w kontekście tej wyliczanki decyzji, nie bez powodu w 1994 roku Jan Paweł II został człowiekiem roku Time'a. Właśnie o to chodziło między innymi.